Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade, a to kolejny odcinek World War Z, czyli zmagania się z apokalipsą zombie. Przechodzimy do kampanii kooperacyjnej, no i pora zakończyć akt pierwszy w Nowym Jorku. Będzie to rozdział Piekielny przypływ. Wrzask niezliczonych chmar przebija się nawet przez huk potężnego kalibru oręża. Podczas gdy armia prowadzi przeciw zombie wojnę absolutną, czwórka zdesperowanych ocalałych robi zryw ku rzece Hudson w nadziei, że umkną przed tym szaleństwem. Wybiorę sobie Tashauna. No i od razu włączam grę, żeby zacząć z botami.
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten. We've arrived at the ninth circle of hell. Please gather your belongings.
Thanks for the ride, Stevie.
Do we hug, kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
No dobrze, już jesteśmy w grze, już mam kontrolę nad postacią. No i dobra, ruszamy dalej. Musimy się stąd wydostać w końcu. Gdzieś musi być ratunek. No na razie widać tu jakieś zwłoki. Tutaj mamy jakąś zapasową broń, ale jest to dwururka bez tłumika, a ja mam pistolet z tłumikiem jako broń zapasową, więc może sobie zostawię ten tłumik. Tutaj w tej lokacji nie wiem, czy używanie tłumika jest no, aż tak bardzo potrzebne. W ogóle to zmieniłem klasę postaci do tego rozdziału na lekarza. Tutaj użyję chwilowego wzmocnienia zdrowia.
Using a stim.
Widzimy teraz ten pasek żółty tam w prawym dolnym rogu pokazuje, że mam swojego
Damn it! Hudson straight ahead, but I don't see a way.
We need an alternate route.
Come on, give me something.
rodzaju tarczę od obrażeń i jeśli zombie będą mnie atakować, to najpierw będzie schodził właśnie ten żółty pasek, a dopiero później moje właściwe zdrowie.
Sneaky Zeke is close.
Poszukamy tu oczywiście jakiejś broni. O, tutaj mamy ładunek wyważający.
Found a door smash.
Możemy otworzyć właśnie jakieś pomieszczenie z lepszym wyposażeniem.
Shit! We gotta get off the streets.
Jeszcze raz przypomnę, że
Those warehouses! Down the ramp on the right!
Taken out.
Że wyposażenie, przedmioty, broń pojawiają się w losowych lokacjach, w losowych zakamarkach mapy, także warto za każdym podejściem
Come on, creep. Reloading. Cargo terminal. Gotta be safer than the street.
dokładnie przeszukiwać okolice. No teraz tutaj mamy się udać.
Gather up before we move on.
O, i tutaj już mam lepszy karabinek.
Okay.
Ta klasa postaci, lekarz, on się specjalizuje właśnie w strzelaniu z tych tak zwanych PM-ów.
I need everybody in here now.
Szybciej je po prostu przeładowuje o 25%. O, tutaj sobie już użyjemy tego ładunku wyważającego, otworzymy specjalne pomieszczenie.
Door charge set.
No i w środku pewnie coś fajnego znajdziemy.
Come on. Give me something.
No proszę, granatnik.
Oh, that's what I'm talking about.
Granatnik, tu mamy apteczkę. No niestety mam już jedną apteczkę, a żaden z botów nie może podnieść kolejnej. Także po prostu pójdziemy sobie dalej. O, tu widzę jeszcze jedna apteczka.
Guys, regroup or we're not moving.
No na tym poziomie trudności apteczek jest cała masa.
We got everybody moving forward.
W ogóle gracze zaczynają z apteczkami, więc nie ma problemu. Można sobie tak na luzie pograć, nie obawiając się, że nasza drużyna zostanie wyeliminowana. A jeśli mimo wszystko grałoby nam się trudno,
Shit, I see a creeper.
no to pozostaje jeszcze jeden łatwiejszy poziom niż ten, gdzie jeszcze mniejsze obrażenia otrzymujemy.
Yeah, stay down, creep. I'm reloading.
O, widzę, że już jakiś gracz dołączył i on gra Bunko, czyli tą dziewczyną w różowej bluzce. Zobaczmy, jaką klasą postaci gra. Gra siekaczem, tak? Czyli specjalistka od walki wręcz.
Train. Looks like a subway depot. Loaded with Zeds. No vigilantes here.
No dobra, przedostańmy się tutaj. O, troszkę się zlagowało przez moment.
Creeper close by.
No tutaj przy tych botach myślę, że jestem w miarę bezpieczny, bo boty dosyć szybko reagują na zagrożenie.
Look out for the bull. Can't see any other way around.
Może nie są najlepsi w unikaniu szarży byka akurat, no ale tutaj ten byk padł dosyć szybko. Dobra, pójdę za tym graczem, który dołączył. Nie będę zwlekał tyle.
I'm hearing Zeke everywhere.
Zostanę w końcu w tyle. O, już widzę, że ma jakieś problemy, muszę mu pomóc.
I'm reloading!
Zaatakował go pewnie creeper.
We got a creep!
Dlatego właśnie drużyna nie powinna się rozdzielać.
Couldn't get him off. Thanks.
No ale to ja trochę zbałamuciłem, zostałem w tyle, także nie winię go, że po prostu poszedł do przodu i nie czekał na mnie i resztę botów.
Fresh ammo coming up. We're gonna run out of ammo down here.
Dobra, tutaj jeszcze sobie przeszukamy dokładnie. O, mamy apteczkę.
Time to get topside.
Możemy wskazać tą apteczkę koledze. Może tu przyjdzie i ją podniesie.
Shit! I see a creeper! Piece of shit!
No teraz creeper się na mnie rzucił, no ale na szczęście miałem do pomocy obok bota.
Thanks.
No, trzeba uważać, bo tutaj zostaliśmy zaatakowani. No właśnie, mimo że już nieraz grałem na tej mapie, to jednak za każdym razem zombie atakują z innych stron, w różnych ilościach.
Creeper taken out.
Także żadne podejście nie jest takie samo jak poprzednie. No i wiadomo, każdy gracz też preferuje inny styl gry, inne rodzaje broni, inne klasy, inną mieszankę umiejętności. Także to wszystko składa się na atrakcyjność tej gry i po prostu, jak to się mówi po angielsku, replayability, czyli ponowna odgrywalność <laughs> gry, tak bym to chyba przetłumaczył. Dobra, uzupełniłem sobie tutaj amunicję, bo już trochę mi się skończyła.
Keep the noise down.
Mam jeszcze pistolet, także nie ma tragedii. No ja tu staram się zawsze przeszukiwać te wszystkie zakamarki. Czasami tutaj na końcu jeszcze coś jest, no teraz nic tu nie było. Dobra, idziemy dalej. Wciąż na razie tylko gramy we dwóch i do tego dwójka botów. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś dołączy przed końcem. No zobaczymy. Tutaj mamy jakąś skrzynkę.
Let's see what we got.
Karabinek i
Shit! We can't get past this fence.
broń zapasowa, czterostrzałowy shotgun.
No, no, come on, people. Find us a way out of here.
No myślę, że jest trochę lepszy niż pistolet.
Check it out! The train tracks run right under that gate.
No a tu mamy KM.
This will help keep
We could ram the gate. That could work. Needs a run-up. Can we back it up?
Dobra, KM zainstalujemy sobie gdzieś, powiedzmy, tutaj.
putting down a 50 cal turret.
No tu już możemy się spodziewać w tym miejscu poważniejszego starcia z zombiakami.
No, muszę uważać, bo tutaj jest creeper.
Yeah. Stay down, creep.
To, że znajdujemy właśnie takie
I found some defenses.
defensywne przedmioty, różne działka i tak dalej, to właśnie zwiastuje nadciągającą hordę. Zainstaluję może gdzieś tutaj tą wieżyczkę, w którą ona stronę będzie skierowana?
Get the train going.
W stronę siatki, tak? Tam jest kolejna wieżyczka. No dobra, tu powinno być, między tymi wieżyczkami powinno być w miarę bezpiecznie.
Robotic death machine, baby.
Może jeszcze jakąś lepszą broń znajdę. Albo i nie. No tutaj jest zamknięty kontener. No gdybym miał ładunek wyważający, to mógłbym go otworzyć. A widzę, że kolega ma, ale na razie go nie używa. No może poradzimy sobie i bez tego. W końcu poziom trudności nie jest zbyt wysoki. W tej chwili musimy uruchomić ten pociąg i staranować bramę, żeby dalej przejść.
Holy shit, is that loud?
No niestety cały proces jest dosyć głośny i wabi nam na głowę potężną hordę zombie, co widać na załączonym obrazku. Tu już kolega obsadził ciężki karabin maszynowy, ja obsadzę drugi. No i spróbujemy ich tu zatrzymać, żeby nas nie zjedli. No. Co mamy lepszego do roboty?
Racking them up.
No tutaj słyszymy, że moja postać komentuje kolejne zombiaki, które padają. Tylko cały problem polega na tym, że nie będziemy atakowani tylko z tej jednej strony. Trzeba też osłaniać tyły.
It's on, bitches.
No może pobawimy się trochę granatnikiem. Tam aż się trzęsie ta siatka. Uzupełnimy amunicję w wieżyczce. Okej, kolejna fala zatrzymana. No tamten pociąg zostaje wycofany i musi nabrać rozpędu, żeby uderzyć właśnie w tą bramę. No tutaj mnie atakują, muszę uważać. Skończyła mi się amunicja w magazynku, szybko przeładowujemy i strzelamy dalej.
Yeah, uh-huh.
Coś wycofuję, jeszcze trochę miejsca z tyłu mam, ale już mnie tutaj przyszpilili. Oczywiście jako lekarz musimy też sprawdzać poziom zdrowia naszych towarzyszy, w razie czego używać pistoletu iniekcyjnego, takiej strzykawki, której możemy używać właśnie z dala, z pewnej odległości i możemy po prostu wzmacniać zdrowie naszych towarzyszy. No i tutaj się zagapiłem, a zaatakował mnie byk.
Tłucze mną o ziemię jak szmacianą lalką. Okej, Arnetta mi pomogła.
Send the train through!
O, już możemy uruchomić pociąg. Dobra, zróbmy to jak najszybciej, bo tutaj coraz więcej zombiaków naokoło atakuje.
Stay clear! Train coming through! Busted that shit wide open.
Dobra, brama już jest otwarta.
Go! Get through the gate!
No to biegniemy, uciekamy stąd. Zatrzymam się jeszcze na chwilę. Osłonię tutaj kolegę. Dobra, zawołajmy go. No, ruszać się.
Eyes up. This way.
Boty podążą za nami.
There's a tunnel opening in the floor! I'm going! Gas bag, moving in. Don't move till everybody regroups.
Co tam jest?
That never gets.
Granatnik, tak? Niestety nie chwyciłem po drodze amunicji.
Smells like death down here. Decomposing bodies. Bad combo.
No ale mam nadzieję, że niedługo będę miał okazję
Eyes open, we gotta hide.
Reloading.
uzupełnić.
Let's go.
Dobra, już nas nie będą tutaj gonić. Brama została zamknięta, otwiera się kolejna.
Just keep moving. We gotta be close to the evac point.
O, a tutaj możemy uzupełnić sobie amunicję, ładunki w naszym zapasowym wyposażeniu.
Looks like you could use some help.
O, tutaj kolega mnie poleczył.
Thanks.
Wziął kolejną apteczkę.
Where are you hiding, creeper?
Shit! I see a creeper! Woo! Creeper taken out.
Dobra, creeper padł. Tutaj mamy skrzynkę z wyposażeniem.
Come on, give me something.
I'll take what I can get.
W tych skrzynkach też trafiają się różne losowe przedmioty.
Reloading!
Czasem broń, czasem apteczki.
Roof collapsed in here. Climbing out.
No na wyższych poziomach trudności oczywiście przede wszystkim będziemy szukać apteczek.
What is this place?
Obrażenia są zwiększone od ataków zombiaków i tak to już niestety jest.
If they get out, we're screwed. Do not stop!
Here they come!
Używają tłumików? Nie, nie, nie wygląda na to. No to ja też nie będę używał tłumika. Dobra, będę osłaniał póki co tyły.
There's enough for everybody.
O, ten tutaj się zbugował, chyba nie można go powalić. Dobra, lecimy dalej. Chmura gazu. Nie ma co czekać. No jeszcze zaczekam chwilę na boty.
They're coming through! Go! Go!
O, tu jeszcze ze schodów zbiegają.
Somebody shut up.
Okej, dotarliśmy do kolejnej sekcji.
Woo. Shit, that was close.
Jest tu jakaś broń ciekawa, no taka sama jak mam. No niestety Angel został tam na dole. Ciekawe, czy zostanie przeteleportowany, jeśli przełączę ten przycisk.
All right, let's go.
Oh my god.
No niestety oba boty zostały tam na dole. Mam nadzieję, że jak podejdziemy jeszcze kawałek, to zostaną do nas przeniesieni.
Keep your head down and follow the fence.
This isn't looking good.
Zobaczymy.
Watch out! Explosives! Army left auto turrets.
O, tutaj mamy lepszy PM.
Capture them! We could use the backup.
No dobra, widzę, że boty już nadążają. Tam kolega, widzę, przełącza wieżyczki, żeby ostrzeliwały zombiaków i przy okazji nie raniły
We're too late. Oh my god. Nowhere to run.
We gotta find another way out.
nas. Dobra. Jeszcze zobaczę, czy nie ma tu czegoś ciekawego.
Look out! Enemy explosive!
Nie, dobra, lecimy dalej.
I see a boat! It's close!
Nie ma co zwlekać.
Damn it, it never stops!
No i tutaj już widzimy kolejne automatyczne wieżyczki, które będziemy instalować, kolejne barykady.
This will help keep them back.
Czyli znowu szykuje się większe starcie z zombiakami.
Auto turrets ready for action.
No i tutaj taka mała porada taktyczna, że dopóki nie będziemy gotowi, dopóki nie pozbieramy wszystkiego, nie zainstalujemy wieżyczek i tak dalej, to nie powinniśmy przełączać tamtego przełącznika, żeby ściągnąć do brzegu tą łódź, no bo to spowoduje właśnie atak hordy.
I see the screamer!
Także póki co atakują nas tylko pomniejsi przeciwnicy
Gone.
w niewielkich ilościach. Mamy czas, żeby rozejrzeć się po okolicy, pozbierać wszystko, co może się przydać.
Y'all better run!
W granatniku mam 3 granaty, tak? No dobra, zachowam ten granatnik. Tu mamy ciężki karabin maszynowy.
The winch is working!
Wydaje mi się, że już wszystko rozstawione jest.
Found a screamer.
Pozostaje teraz ściągnąć właśnie tą łódź do brzegu. No i wydostać się z tego przeklętego miejsca. No tutaj mamy wskazówkę,
We're wide open here. Dig in. Goddamn Zeke ain't keeping us off that boat.
z której strony nadejdzie pierwszy atak. No i tam już zbiegają w naszym kierunku. No na szczęście zainstalowałem tutaj wieżyczkę, która będzie ostrzeliwać hordę.
Oh, that's right.
No jeszcze parę granatów nie zaszkodzi.
Looks like the winch seized up. Shooting a stim boost.
Użyję wzmocnienia zdrowia. O, teraz tam będzie atak.
We got a creep.
O nie. Za późno go usłyszałem, już skoczył na mnie.
The hell off!
No nie wiem, czy ktoś mi przyjdzie z pomocą.
Somebody shut up the screamer. Thanks.
No dobra, Angel przyszedł mi z pomocą.
The boat ain't moving. The winch is jammed.
Wyciągarka się zacięła niestety. Dobra, pójdę tam może, żeby ją uruchomić. No już widzę, że kolega był szybszy.
Shit! Shit! I see a creeper.
O nie, teraz mnie byk złapał.
Ugh.
Dobra, trzeba uzupełnić amunicję w wieżyczce.
Thanks. On the move. Here they come!
Dobra, najwyższa pora dołączyć się do ostrzału. No, łódź jeszcze jest daleko, także trochę potrwa, zanim się tutaj doczłapie.
Somebody restart the winch! Did everybody get some?
No, co chwila się zacina ta wyciągarka, trzeba ją restartować. Także na dobrą sprawę ktoś tu cały czas musi czuwać blisko. Ale to najlepsze miejsce do obrony. Tutaj najlepiej rozstawić wieżyczki, siatka elektryczna na podłodze. A tylko tutaj też trzeba uważać, bo oni atakują ze wszystkich stron. Znowu skończyła się amunicja w wieżyczce. Uzupełniamy. Przypominam, że uzupełniając amunicję w wieżyczce nie zużywamy naszych własnych zapasów amunicji, także nie musimy się o to martwić. Tutaj staram się osłaniać tyły, przede wszystkim nasze boczne strony.
You want for?
A łódź już jest prawie na miejscu, także zaraz się stąd wydostaniemy.
Who's got a medkit?
Using a stim.
Boat's gone!
Everybody head over now!
Okej, łódź jest już na miejscu. Przybył ratunek. Jeszcze czekamy na gracza, aż tutaj dołączy do nas.
Get on the boat! Hold on! It's just pissing them off.
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
I'm never getting out of this boat.
Zwycięstwo. Wreszcie można odetchnąć. Przejrzeć statystyki. No, może nie zabiłem najwięcej zombiaków, no ale nie jest źle. Na drugim miejscu. Trochę się obijałem, no wiadomo, byłem zajęty komentarzem. No dobra, także już tutaj dalej nie będę grał. No i to tyle w tym odcinku. Zakończyliśmy pierwszy akt. W kolejnych odcinkach oczywiście będą kolejne akty. Jerozolima, później Moskwa, na końcu Tokio. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zostawcie komentarz, like, jeśli Wam się podobało i chcielibyście więcej materiałów z tej gry. Może nawet subskrypcję. Do usłyszenia. Cześć.